Witamy Państwa serdecznie na konferencji prasowej po meczu Wisła Kraków Pogoń Szczecin. Gośćmi pierwszej części jest trener drużyny portowców pan Kosta Runjaić oraz pan Stefan Gomułka, który wystąpi w roli tłumacza. Panie trenerze, bardzo proszę o ocenę spotkania.
Ja, natürlich freuen wir uns riesig über den Sieg.
Oczywiście cieszymy się bardzo ze zwycięstwa.
Es war ein hartes Stück Arbeit.
Była to naprawdę ciężka praca
Und alles, was wir erwartet haben, ist auch so eingetroffen.
i właściwie to, co oczekiwaliśmy, zaistniało.
Ich habe unter der Woche gewarnt, dass das ein schweres Spiel sein wird.
W ciągu tygodnia jeszcze ostrzegałem, że to będzie naprawdę bardzo trudny mecz dla nas.
Ich habe in der Halbzeit gewarnt, dass eine 2-0-Führung eine sehr gefährliche Führung sein kann,
Również ostrzegałem chłopców podczas przerwy, że prowadzenie 2-0 jest to właściwie niebezpieczne prowadzenie, bo można sobie zlekceważyć przeciwnika później.
wenn man nicht nachlegt. Wir haben dann glücklicherweise und verdienterweise dann auch das 3:0 erzielt.
No i gdybyśmy nie dołożyli jeszcze jednej bramki na 3-0, no co nam się udało na szczęście,
Ja, und dann gab es aus meiner Sicht einen kleinen Bruch in unserem Spiel.
to różnie by było, a później przyszło lekkie załamanie w ramach naszej gry.
Wir haben den Gegner stark gemacht
Przeciwnik nagle wzmocnił się, a właściwie my też do tego się przyczyniliśmy.
und ins Spiel wiedergebracht.
I znowu wrócił do gry przeciwnik.
Ja, es hätte auch heute schiefgehen können.
No mogło to się różnie skończyć dla nas.
Das bringt der Fußball mit sich, wenn man viele Chancen hat und nicht die Tore erzielt, wenn man ein bisschen nachlässt, wenn man ein bisschen weniger investiert, dann kann das passieren, was passiert ist.
Tak jest właśnie w piłce nożnej. Jak nie dołoży się więcej bramek, jak trochę spadnie koncentracja, no to wtedy różnie się może wydarzyć.
Aber alles in allem natürlich Glückwunsch an mein Team.
Ale gratuluję mojemu zespołowi zwycięstwa.
Ich weiß, dass Wisła jetzt, dass die Mannschaft jetzt sehr enttäuscht ist,
Wiem, że Wisła jest teraz rozczarowana.
aber sie hat einen großartigen Fight gezeigt.
Naprawdę pokazali ducha walki i walczyli bardzo mocno chłopcy z Wisły.
Die Zuschauer waren heute auf jeden Fall der 12. Mann.
Trzeba powiedzieć, że cała widownia Wisły to była 12. zawodnikiem.
Alles in allem hat uns das sehr viel Spaß gemacht. Ich würde mir wünschen, dass in jedem Stadion so viele Zuschauer kommen und so gute Stimmung.
Naprawdę atmosfera była znakomita i przypomniała nas radością. Właściwie życzyłbym sobie, żeby w każdym meczu Ekstraklasy było tylu widzów na na trybunach i aby tak reagowali spontanicznie jak w Krakowie.
Ja, für Wisła alles Gute für die weiteren Spiele.
Życzę Wiśle wszystkiego najlepszego w następnych meczach.
Und wir werden uns jetzt etwas ausruhen, ein paar Tage ja, regenerieren und dann auf das nächste schwere Spiel entsprechend vorbereiten.
Teraz odpoczniemy kilka dni, parę dni, trochę odpuścimy nasz reżim treningowy i później będziemy się przygotowywać do następnego ciężkiego meczu.
Wir erwarten, dass es auch ein volles Stadion sein wird und ja, wir freuen uns auf dieses Spiel riesig.
Oczekujemy, że również będzie pełny stadion podczas następnego spotkania i już dzisiaj cieszymy się na następny mecz.
Vielen Dank.
Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo. Czy mają Państwo pytania do trenera? Michał Trela.
Eine Frage?
Dzień dobry. Chciałbym spytać o sytuację ze zmianą, kiedy wszedł Spas Delew. To bardzo długo trwało, było tam jakieś zamieszanie przy ławce. Jakby trener mógł powiedzieć, o co chodziło.
Ich möchte also Sie nach dieser Auswechslung und Einwechslung des Spielers, es geht mir um Spas Delew. Es hat ziemlich lange gedauert dort an der Bank. Worum ging es bei dieser Diskussion damals, bei der Auswechslung, ungefähr in der 80. Minute war das.
Ja, wir hatten ja ursprünglich eine etwas andere Idee, aber wir haben schon zur Hälfte der zweiten Halbzeit von Malec Zeichen bekommen, dass er nicht ganz 100% fit ist.
Mieliśmy trochę inny pomysł i już właściwie w połowie meczu otrzymaliśmy od gracza o nazwisku Malec informację, że nie do końca czuje się dobrze.
Walukiewicz war auch dann angeschlagen.
Walukiewicz też był tutaj dość już mocno poobijany.
Bekanntlich laufen die Außenspieler immer mehr und machen viele, viele weite Wege.
Wiadomo, że skrzydłowi muszą więcej biegać i bardziej się męczą, łatwiej o kontuzję.
Ja, und wir wollten dann einen frischen Spieler bringen. Das haben wir auch dann getan.
Chcieliśmy wprowadzić świeżego do gracza, do gry, do meczu i tak właśnie uczyniliśmy około 80. minuty.
Und in dieser ganzen Phase erzielt dann der Gegner das 3-1 und dann das 3-2. Und wie gesagt, das war sehr, sehr spannend und sehr emotional für alle Beteiligten.
I w tym okresie akurat nasz przeciwnik strzelił na początku na 1-3, a później na 2-3 i mecz nagle zrobił się bardzo emocjonujący dla wszystkich stron w nim uczestniczących.
Pan Michał Białoński.
Gratuluję, panie trenerze. Chciałem zapytać o Kamila Drygasa, bo on jest taką centralną postacią dla pana zespołu. I chciałem zapytać, czy według pana on już jest w takiej topowej formie, czy rozwój tego zawodnika może go jeszcze zawieść gdzieś jeszcze wyżej?
Ich möchte Sie beglückwünschen mit dem Sieg, Herr Costa, und ich möchte jetzt noch nach Kamil Drygas fragen, ob er jetzt schon in einer Topform ist und er spielt schon eine große Rolle jetzt in Ihrer Mannschaft.
Ja, er spielt eine sehr gute Saison.
Könnten Sie was einiges zu ihm sagen? Ma bardzo dobry sezon.
Er ist in diese Spielführerrolle reingewachsen.
Trzeba powiedzieć, że bardzo dobrze wczuł się w swoją rolę.
Ist eine überragende Persönlichkeit, ein toller Fußballer und es freut mich sehr, dass er konstant seine Leistung bringt.
Jest osobą bardzo naprawdę wybitną i tak samo cieszę się również tak samo, że ustabilizował swoją formę.
Witamy Państwa po krótkiej przerwie. Jest z nami trener Białej Gwiazdy, pan Maciej Stolarczyk. Panie trenerze, proszę o komentarz do spotkania.
Dobry wieczór. Dziwny mecz, bo piękna bramka pierwsza Majewskiego, rzut karny i to tak naprawdę ustawiło to spotkanie, które wydawałoby się <clears throat> dopiero się miało rozkręcić, tak to nazwę. Rzeczywiście Pogoń jest silnym zespołem, posiada rzeczywiście bardzo silną drugą linię i to dzisiaj pokazała. A my dopiero <clears throat> po utracie trzeciej bramki zaczęliśmy stwarzać sytuację i najzwyczajniej w świecie mogę powiedzieć, że zabrakło nam czasu do tego, żeby zmienić rezultat. Gratuluję Pogoni zwycięstwa. Tyle mogę powiedzieć.
Dziękuję. Trener jest do Państwa dyspozycji. Michał Białoński.
Maciek, chciałem zapytać o stratę tej trzeciej bramki, bo ile pierwszej i drugiej to można powiedzieć takie sytuacyjne, tu rzut karny, tu strzał taki jak z petardy, to przy tej trzeciej bramce taki się zrobił niesamowity korytarz do bramki i nikt temu Baskowi nie zagrodził drogi do bramki. Jakby nie dziwi cię to, że tam zabrakło asekuracji, zejścia, nie wiem czy Rafała Pietrzaka, czy kogo, jak tam miałeś poukładane z boku, żeby zagrodzić mu drogę, bo właściwie biegł sobie 20 metrów i nie było reakcji. Dziękuję.
Powiem tak, muszę to zobaczyć, bo trudno mi teraz tak na gorąco ocenić tą sytuację. Z reguły jest tak, że bramki padają po jakichś błędach, chociaż trzeba powiedzieć, że te bramki strzelone przez Pogoń były bardzo efektowne i to trzeba oddać zawodnikom Pogoni. Przeanalizuję to wszystko i wtedy się do tego mogę ustosunkować na dzień dzisiejszy. Wiem, że czeka nas bardzo dużo pracy.
Kamil Kania.
Dobry wieczór, panie trenerze. Ja mam takie pytanie, czy pana zdaniem ten wynik oddaje wydarzenia boiskowe?
Nie chcę tak dywagować, bo to wyniki oddają inaczej, są istotą tego wszystkiego. Tak jak w Gdańsku przed tygodniem mecz, mógłbym powiedzieć, że wynik mógł być różny. Lechia strzeliła nam bramkę i zwyciężyła. Dzisiaj Pogoń strzeliła nam 3 bramki i dzięki temu zwyciężyła. Tak jak wspomniałem wcześniej, jest to dobrze zorganizowany zespół, długo budowany i bardzo dobrze prowadzony, także nie chcę tutaj się wdawać w tego typu dyskusje, choć uważam też, że na pewno ten dzisiejszy mecz był dobrym widowiskiem, tak mogę powiedzieć. Gra toczyła się do samego końca, ten wynik mógł się rzeczywiście zmienić w końcówce i byliśmy świadkami dobrego, dobrego meczu. Myślę, że w szczególności druga połowa była w takim dobrym wykonaniu, także to mogę powiedzieć o tym spotkaniu.
Mateusz Miga.
Dobry wieczór, trenerze. Chciałem zapytać o Vukana Savičevicia, który dzisiaj zadebiutował. Jak się panu podobał i czy zbliżył się do wyjściowego składu tym występem?
I tutaj będę zgodny z tradycją. Czyli nie oceniam zawodników po spotkaniach. Kluczowym dzisiaj dla nas był wynik. Nie odnieśliśmy zwycięstwa, nie zapunktowaliśmy i pod tym kątem jestem rozczarowany. Tak jak moi piłkarze. Vukan jest z nami w treningu dosyć krótko, cały czas się wkomponowuje w zespół, także cieszy mnie wzmożenie rywalizacji na tej pozycji i to jest kluczowe do tego, żebyśmy robili postęp, progres i punktowali.
Mają Państwo jeszcze pytania do trenera? Michał Trela.
Dzień dobry, jeszcze o Vullneta Baszę chciałbym spytać, czy on na treningach często takie strzały pokazuje, bo w lidze jeszcze nie widzieliśmy, a półtora roku tutaj gra, a tutaj dwa razy w ciągu kilku minut. Czy pana zaskoczył trochę?
Tak, zaskoczył. <laughs> Widocznie w domu to robi. Wul posiada takie umiejętności i Rzeczywiście ma do tego predyspozycję, żeby strzelać bramki w ten sposób. Ale no, tak jak wspomniałem wcześniej, to te dzisiejsze bramki nie dały nam tego, co chcieliśmy i w związku z tym to jest tak, to są takie bramki, które mają posmak delikatnej goryczy, takie nazwę. Jeśli chodzi o Vuleta, to jest zawodnik na pewno wartościowy i o wysokich umiejętnościach.
Zachęcam do zadawania pytań. Skoro nie ma pytań, to bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo, dobranoc.